Pompki. Czy warto robić pod kątem performance'u sportowego? Sprawdźmy. Cześć wszystkim ponownie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pompkach. Nie wiem, czy jest jakieś bardziej klasyczne ćwiczenie, o którym chyba w zasadzie każdy słyszał, ale dzisiaj porozmawiamy sobie o pompkach pod kątem performance'u sportowego. Jak wiemy, sama pompka jest jakby formą ruchu press, czy lub ruchu puszek, jak zwał, tak zwał. Ale jeśli idzie o, no może nawet nie tyle co kontekst sportowy, ale ogólny, tak naprawdę ona będzie pełnić tutaj tak naprawdę wiele funkcji. Może to być ćwiczenie bazowe, wprowadzające, które będzie nas uczyć jakiegokolwiek ruchu bez dodatkowego obciążenia, tylko z ciężarem naszego ciała. Będzie dobrym ćwiczeniem do na przykład świadomości własnego ciała, tak? Bo tak naprawdę jeśli będziemy wykonywać pompkę jakby w, nazwijmy to, pełnym zakresie, to będziemy mogli uczyć sobie tego ślizgu łopatki, prawidłowej pracy, jeśli idzie o właśnie jakby przyciągnięcie i odepchnięcie się od w tym przypadku podłoża. Będzie to dobre ćwiczenie chociażby właśnie do pracy gdzieś tam nad mobilnością, co Wam pokażę dzisiaj na filmie, ale też będzie dobrym ćwiczeniem do budowania wytrzymałości mięśniowej, będzie dobrym ćwiczeniem do budowania eksplozywności, ale to już bardziej gdzieś w kontekście, powiedzmy, jak weźmiemy sobie krzywą siły, to tej części bardzo szybkościowej, czyli tej, no bo praktycznie nie mamy obciążenia poza ciężarem naszego ciała, nie mamy tego obciążenia zewnętrznego, ale tak naprawdę, jak widzicie, tak naprawdę jak się zastanowić nad tym, to jeśli dobrze wpleść to w program treningowy, optymalnie wykonać jakieś ćwiczenia pod jakąś konkretną adaptację, jak najbardziej te ćwiczenia będą miały swoje miejsce w planie, więc po prostu bez zbędnego przedłużania lećmy z wariacjami pompek. Pierwsze trzy warianty pompek będą tak naprawdę gdzieś tam opiewać właśnie wokół tego budowania własnej świadomości ciała, czy mobilności, czy stabilności, bo te pompki, które ja chciałbym Wam pokazać, są po prostu tymi elementami, których ja najczęściej używam. Wiadomo, że wariacji pompek jest cała masa, ja nie jestem jakby specjalistą od kalisteniki. Na pewno będziecie mogli sobie znaleźć zdecydowanie więcej materiałów, które gdzieś tam poruszają tę tematykę. Ja chciałbym Wam pokazać te wariacje pompek, których ja używam. I pierwszą, którą zrobimy, to jest tak zwany chaos push-up, czyli pompka na taśmie. Jest to o tyle dobre ćwiczenie, jeśli pod kątem sportu walki, że wykorzystujemy to sobie takie, nie wiem, czy to można nazwać fenomen, czy można to nazwać jakkolwiek inaczej. Chodzi po prostu o tak zwane co-contraction, czyli co się kryje w ogóle pod tą nazwą, to jest jakby zdolność do skurczów mięśniowych jakby z każdej strony stawu, który wykonuje ruch. Czyli jak pomyślicie sobie o tym ogólnie, jak wyglądają jakiekolwiek ćwiczenia w kontekście, nie wiem, pracy nad budowaniem sylwetki, pracy nad budowaniem mocy czy siły, raczej myślimy o tym, że jedna grupa tych synergistów, czy synergistów i agonistów, czyli mięśni, które wykonują dany ruch i wspomagają ten ruch, ona będzie jakby tym głównym elementem napędowym do wykonania danego elementu, natomiast mięśnie antagonistyczne będą działać przeciwko, tak? Czyli jeden mięsień będzie się skracał, jeden mięsień będzie się rozciągał. Natomiast co-contraction pozwala nam przez tutaj ten element destabilizacji, czyli niestabilnego podłoża, napiąć tak naprawdę wszystkie mięśnie, które będą pracować tutaj jakby właśnie w celu utrzymania tej stabilnej pozycji obręczy barkowej. Czyli tutaj ustawiamy się normalnie jak do pozycji pompki, łapiecie sobie za taśmę, Na start im grubsza, tym lepsza. Możecie sobie potem oczywiście schodzić z ciężaru, to też, znaczy z ciężkości tej taśmy, ale to też jest kwestia tego, jak jesteście ciężcy. Nie szalejcie tutaj z jakąś hardkorową niestabilnością. Nie o to tutaj chodzi. Łapiemy za taśmę, tak jak mówię, ustawiamy się w pozycji pompki, wykonujemy sobie ruch hop, do dołu, do góry. W tym ćwiczeniu bardzo istotne będzie to, żebyście się nie spieszyli. Tu wykonujemy tak naprawdę tempo typu 2.02, 3.03, czyli tak naprawdę mamy wyhamowaną zarówno fazę ekscentryczną, jak i koncentryczną. Tutaj nam zdecydowanie nie chodzi o dynamiczny skurcz, chodzi nam właśnie o tą świadomość ciała, ustabilizowanie obręczy barkowej, popracowanie sobie tak naprawdę właśnie w tej zdolności do napinania mięśni wokół obręczy barkowej, dzięki czemu sama obręcz barkowa będzie zdrowsza, będzie bardziej stabilna przy wykonywaniu ciosów czy jakichkolwiek innych aktywności fizycznych. Dobra. Drugie ćwiczenie, które sobie zrobimy, jeśli idzie o ten element czysto stabilizacyjny czy mobilnościowy w tym wypadku, to tak zwany diver bomb push-up, tak jeśli dobrze pamiętam. W każdym razie jakby wykonujemy sobie ten ruch w ten sposób, że zaczynamy sobie od tej pozycji, nazwijmy to jogi, chyba się nazywa pies z głową w dół, czyli jesteśmy w tej pozycji, wycofujemy mocno biodra do tyłu, chowamy głowę między ramiona, z tej pozycji schodzimy do dołu, wyginamy się jak najmocniej, hop, i z tej pozycji wracamy jakby sobie tą samą drogą do pozycji wyjściowej. Hop. Dobra? I trzecie ćwiczenie to jest klasyczna pompka, tylko tu chciałbym, żebyście się bardziej skupili jakby właśnie na tej pracy, jeśli idzie o ślizg łopatki, czyli zamiast pójść do samego takiego, nazwijmy to, lockoutu, pójdziemy sobie jeszcze dalej, czyli zrobimy sobie ten tak zwany koci grzbiet na sam koniec, czyli z całej pozycji schodzę sobie powoli do dołu, do samego końca, hop, jak najmocniej. Wyginam kręgosłup, wypycham łopatki, jak najmocniej jestem w stanie, pracujemy sobie nad ślizgiem, hop. Chcemy, żeby ta łopatka po prostu swobodnie pracowała sobie przez cały zakres, nie chcemy jej nigdzie stabilizować, nie chcemy jej utrzymywać w stałym napięciu. Tu bardziej pracujemy właśnie, tak jak mówię, nad całą tą zdolnością do jakby takiej biomechanicznej pracy całego ramienia bez izolacji na konkretny zakres ruchu. Dobra, mamy trzy ćwiczenia mobilnościowo-stabilizacyjne, lećmy z kolejnymi. Dobra, kolejne dwie wariacje pompek, które chcę Wam pokazać, to są pompki, których ja głównie używam w celach budowania wytrzymałości mięśniowej i w tym celu jakby w ćwiczeniach akcesoryjnych ich często używam. To są, pierwsza pompka to jest pompka na hantlach. Jeśli macie jakieś uchwyty, też będą jak najbardziej ok. Tutaj głównie chodzi po prostu o utrzymanie tej neutralnej pozycji nadgarstka, żeby nigdzie dodatkowo nie przeciążać sobie tej pozycji, bo bardzo często jakby zawodnicy sportów walki mają gdzieś tutaj problem właśnie z tą, może nie tyle co ciasnotą nadgarstka, co tak naprawdę mają gdzieś tutaj mocno przeciążone te struktury W okolicy, czy to mięśnie, czy ścięgna, odczuwają jakieś dolegliwości bólowe, często muszą sobie stabilizować gdzieś tam właśnie te nadgarstki, czy to taśmami, tejpami, czy czymkolwiek innym, więc jeśli mamy możliwość odciążenia im tej pozycji, to jak najbardziej tego użyjemy. Dodatkowo przez to, że mamy wzniesienie, jesteśmy w stanie jakby bardziej wykonać jakby głębszy zakres, bardziej rozciągnąć ten mięsień, lepiej go przestymulować, co będzie bardzo dobre dla osób, które szukają tej hipertrofii mięśniowej, może niekoniecznie pod kątem samego obciążenia, musielibyście sobie dodać jakiś tam element, czy to kamizelki obciążeniowej, czy jakiegoś tam ciężaru na plecy, żeby dodatkowo dociążyć jakby sobie ten ruch, ale jeśli idzie o sam właśnie ten element, powiedzmy, tego wydłużonej pracy mięśniowej, jest jak najbardziej w porządku. Czyli łapiemy sobie hop na hantle, mniej więcej na szerokość ramion, hop, schodzimy sobie nisko, bam i do góry. Bardzo ważne jest to, żeby nigdzie nam to biodro nie opadło, brzuch jest cały czas spięty, hop, jak najniżej, wychodzę do góry. Hop. Dobra, kolejną wariacją pompki to jest tak zwana oscylacyjna pompka. Oczywiście ją możecie też wykonać na hantlach, jeśli macie problemy z nadgarstkami. Ja wykonam sobie klasyczną. W każdym razie chodzi nam po prostu o taką pozycję, w której będziemy pracować w krótkim zakresie ruchu, ale w tej pozycji, w której jesteśmy zdecydowanie słabsi niż silniejsi. Tak? Czyli będziemy tak naprawdę ponawiać jakby zakres ruchu, bardzo krótki, w tej dolnej pozycji, kiedy tak naprawdę mamy ten mięsień najmocniej dociążony. Tak? Czyli schodzimy sobie do tej pozycji pompki, hop, schodzimy sobie do dołu, bam, krótki ruch, dopiero wychodzę do góry. Oczywiście tą oscylację można wykonać nie tylko pojedynczo, można tak naprawdę dodać kilka powtórzeń. Na przykład oscylacja +1, +2, +3 będzie nam mówiła tak naprawdę, ile tych ruchów mamy wykonać. Przykładowo raz, dwa, trzy, dopiero wychodzę. Ma to tak naprawdę taki cel, żebyśmy po prostu mieszali sobie zakresy ruchu i obciążenia jakby na całej krzywej, czy na całym wektorze siły, które generujemy w tym ruchu, więc będzie to dobre chociażby czy do elementów stabilizacyjnych, czy wytrzymałości właśnie w obręczy barkowej w konkretnym zakresie ruchu, ale też po tym jakby konkretnym zakresie ruchu, który stymulujemy, chcemy przejść sobie do pełnego zakresu. Dwie kolejne wariacje pompek to tak naprawdę pracujemy tutaj w obrębie budowania eksplozywności lub tego tak zwanego power endurance, o którym już wielokrotnie mówiłem na tym kanale. Pierwsze co zrobimy sobie, zrobimy tak zwany plyo push-up. Oczywiście jeśli chcemy sobie zwiększyć tak naprawdę ten element szoku mięśniowego, możemy użyć tutaj sobie skrzyni zamiast stepu, ale generalnie element jest taki, że chcemy, czy całe założenie ćwiczenia jest takie, że chcemy jak najszybciej zmieniać pozycję w jakiejś tam jednostce czasu lub na powtórzenia. Tych powtórzeń nie powinniście tak naprawdę robić więcej jak 5-6, żebyśmy tak naprawdę cały czas zostali żeby ta zdolność do generowania siły czy tej eksplozywności po prostu Wam nie spadała w przeciągu całej serii. Czyli ustawiamy się na stepach, z tej pozycji jakby ze skokiem spadamy na ziemię, zwężamy sobie pozycję ramion, hop, wchodzimy na stepy z powrotem. Dobra, druga wersja ćwiczenia na eksplozywność to są pompki na taśmach, pewnie też wielokrotnie widzieliście u mnie na kanale. Możemy wykorzystać sobie tak naprawdę taśmę w ten sposób, czyli tak naprawdę tylko położyć sobie korpus na taśmie, hop, Z tej pozycji możecie sobie pracować, wybijać się mocno do góry lub możecie zawiesić sobie taśmę, przewiesić sobie przez biodra i wykonać dokładnie ten sam ruch. Hop. Jeśli macie możliwość zawiesić sobie na raku, ja preferuję tą pierwszą wersję, ale jedna i druga będzie dobra. Tak jak mówię, jak najwięcej siły, taśma nam pomaga, wybija nas do góry. I tak naprawdę mamy element odciążony, eksplozywny. My skupiamy się na generowaniu jak najwięcej siły w jak najkrótszej jednostce czasu. Ostatnia wersja pompki, w zasadzie najczęściej używana przeze mnie, to jest tak zwana pompka rotacyjna. Nie wiem, czy tak jest zwana, tak jest zwana przeze mnie, ale to nazewnictwo jest tak naprawdę bardzo mocno dowolne, bo nie o to tutaj chodzi. Ustawiamy się w taki sposób, żeby jedna ręka była na wzniesieniu, druga ręka jest na ziemi. Hop, czyli jesteśmy w tej pozycji znowu, pamiętamy, korpus mocno napięty, biodra nigdzie nie opadają i z tej pozycji hop, wybijam się, skręcam korpus. Ręka trzymana do gardy, pamiętamy, tutaj staramy się nie dokręcać mocno bioder, skręcić się tylko w korpusie, odkręcić obręcz barkową, czyli w zasadzie pozycja jest taka, jakbyśmy zadawali cios i z tej pozycji, żeby dodatkowo popracować sobie nad tą stabilnością obręczy barkowej, dokręcam sobie ten ruch do rotacji wewnętrznej, żeby utrzymać stabilną obręcz barkową bez dokładania drugiej ręki jeszcze, hop, ekscentrycznie schodzę do dołu, spowalniam ruch, reaktywnie wybijam się do góry. Hop. Mieliście tutaj przykładowe ćwiczenia, gdzieś tam te wariacje pompek po prostu pokazane te wariacje, których ja po prostu używam w pracy ze swoimi zawodnikami. Mieliśmy tutaj elementy czysto mobilnościowe, stabilizacyjne, prace gdzieś tam właśnie, które mają skupić się właśnie na tej pracy, czy to przez elastyczność kręgosłupa, poprawić elastyczność obręczy barkowej, poprawić stabilność obręczy barkowej. Mamy elementy gdzieś tam bardziej opiewające na elementach wytrzymałości mięśniowej. Mamy elementy pracujące na różnych zakresach ruchu. Dostaliśmy do tego elementy gdzieś tam do kreowania eksplozywności, najczęściej używane w kontrastach z jakimiś ćwiczeniami siłowymi. Mieliście też wariację czysto specyficzną, czyli to właśnie przypominające jak najmocniej cios. Możecie sobie spokojnie tych ćwiczeń używać jako formę akcesoriów do treningu górnej części tułowia. Tymczasem ja Was zapraszam oczywiście do komentowania, do pisania do mnie gdzieś tam na social mediach, jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tych ćwiczeń czy jakichkolwiek innych. Tymczasem subskrybujcie, lajkujcie, widzimy się w kolejnych filmach. Let's go!